Witam, witam, tego typu, subujcie, tego typu widzowie, Łobaben, dzisiaj jest niedziela, byłem ściągnięty do pracy, żeby odśnieżyć, ale za to mane, mane więcej wejdzie, tego typu widzowie, właśnie, łobaben tego typu. Jak wrócę z pracy, a ten odcinek już będziecie oglądali, jak już będę dawno w domu, widzowie, ogarnę wam tam pozdrowienia, bo tam dwie albo trzy osoby, a ten tydzień to miałem przesrane. Mam nadzieję, że w tym tygodniu trochę się uspokoi, widzowie, ten śnieg. No ale zobaczymy, widzowie, co i jak. Ogarnę tam to, żeby nie było. No i dziękuję, że zaraz będzie 7000 subów na kanale. Bardzo się z tego cieszę. Zrobię jakiś specjalny odcinek, jak będzie 7000 subów, ale czy dzisiaj, czy jutro, nic nie wiadomo, widzowie, bo przez tą pogodę, no to wiecie, jest cholernie ciężko. Nieważne, czy to jest sobota, niedziela, czy święta, jak sypie, trzeba jechać. Rzucić roboty nie można, widzowie. No właśnie, łobaby. No dobra, dziękuję za to, że subujecie tego typu, trzymacie się, miłej niedzieli, taki sypiący śniegiem, tego typu widzowie. Jak coś, to śmiało subujcie kanał, tego typu Benz.